Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak, niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiejsza msza to jest tak zwana msza dziecięca, więc zapraszam dzieci. Robimy ruch tutaj, robimy raban. Chodźcie, chodźcie dzieci, wszyscy. A jak, a jak trzeba, to niech mama przyjdzie z dziećmi. Ale maszerują pięknie. Każdy bierze krzesło i ciągnie je tu, tłukąc się niemożliwie. Dawaj tu. Każdy bierze krzesło. Pomóc tym mniejszym dzieciom, Marzenka, pomóc.
Jeszcze tutaj bardziej, chodź.
No.
Chodźcie tu, chodźcie tu krzesło.
Tak.
Nie. Super.
Tym maluchom trzeba pomóc.
Siadajcie, siadajcie. Siadajcie, siadajcie.
Ale was się nazbierało.
Siadaj tutaj, chodź. Nie. Masz pytkę?
Chodźcie, chodźcie. Tę malutką mi posadzić ładnie na krześle. Jak ona ma na imię?
Ja mam brata.
Jak ma na imię?
Gdzie masz? Gdzie jest? O, super.
Dobra. Więcej niż ustawa przewiduje. Myślę, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Na piętnaście byłem przygotowany. szesnaście jest. Dobra, mamy? Mamy go? Jak się masz, Kalinka? Dobrze? Cool. Jak się mamy? Jest? No, do góry mi paluszek ładnie. Dobra. Tak ma być. Posłuchajcie.
Do was mówię. Oni tam niech se siedzą. Do was mówię. Czekajcie, muszę sobie okulary założyć, bo ja stary jestem i nie widzę. Wy, wszyscy wy, jesteście światłem świata. Patrzcie się do góry. Co tam jest? Światło. Lubimy światło? O, w nocy zwłaszcza. A Kalinka, nie lubisz światła? Co ty? Aha, bo razi, nie? No ale wyobraź sobie, że wstajesz w nocy, bo potrzebujesz... A nie, jesteście jeszcze za młodzi. Ale my starzy wstajemy w nocy, bo potrzebujemy iść do łazienki. No i jak nie zapalisz światła, to łup nogą, dużym palcem łupniesz w nogę od łóżka. Boli? Niech Pan Bóg broni. Potrzebujemy światła. Wy jesteście światłem świata. Nie zapala się światła i nie stawia pod korcem. Was się zapytam, a cóż tutaj takiego jest korzec? Macie w ogóle pojęcie? O, mądrzy. A jest w Ewangelii. Nie stawia się pod korcem. Proszę sobie wygooglać, co to był korzec. To w każdym razie świeca, żarówka mają świecić, żebyśmy widzieli, nie? Zamknijcie oczy. Wszyscy zamknijcie oczy. Co widzicie teraz? Nic. Ciemność widzę. Ciemność. Fajnie tak jest? Na chwilę. Na chwilę tylko jest tak fajnie. Ale na dłużej to nie. Czekajcie, coś wam pokażę teraz. Pani Beatko, proszę tutaj. Robimy eksperyment. Zobaczycie, jaki eksperyment. No, pomóżcie Beatka i Marzenka, pomóżcie dzieciom.
Założymy.
Ale nie bójcie się, założymy wam, założymy wam coś, żeby wam zakryć oczy. Nie bójcie się. Tak, o. Macie nic nie widzieć. Będę się pytał, czy widzicie coś. A żeby pokazać innym, nie mamy chyba. Wiecie co, dorośli? Zakładamy sobie tak, żeby nic nie widzieć. A wy sobie w domu to zróbcie. Z dziećmi tu robimy. Jeszcze? Nie wszyscy będą, ale niektórzy.
A inni, inni sobie rączkami zakryją oczy.
Te starsze zamkną oczy.
No nie? Widzisz coś, Kalinka? Nie widzisz. Macie nic nie widzieć.
A wy zamknijcie oczy, dobra?
Nie widzisz, prawda? To tak zrób, żebyś nic nie widział. No nie, macie nic nie widzieć. Okej. A ci, co nie mają tych przepasek na oczach, to proszę rączki na oczka, tak? I nie patrzeć. Oszukujesz, patrzysz. Nie patrzysz. Przyłożyć sobie rączkami. Dobrze. Aleksandra, co widzisz? Co widzisz? Nic nie widzi. Co widzisz? Nic nie widzisz, nie? Posłuchajcie mnie. Słuchajcie mojego głosu. A tu jest... Aha. Powiedz mi, że nic nie widzisz. Jak masz na imię, przypomnij mi. Krystian, słuchaj mojego głosu i nie ściągaj maski, trzymaj tak. Ja cię zawołam i spróbuj mnie znaleźć. Spróbuj do mnie przyjść, dobra? Stań z krzesła. Okej, stój. I teraz tak. Daj mi chwilkę. Krystian, gdzie ja jestem? Znajdź mnie. Dotknij mnie. No, sprytny. <laughs> A znalazł mnie. Uważaj. A widzisz? I byłoby Bóg. A dlaczego byłoby Bóg? Bo nie widzisz. Właśnie trzeba widzieć. Ściągnijcie maski. Odsłońcie oczy. Fajnie teraz? Lepiej, nie? O tym mówi Pan Jezus. Trzeba widzieć. Światło. Potrzebne jest nam światło. Krystian szukał mnie, prawie mnie znalazł, ale o mało co się nie wytrąbił tutaj. Łapałem go. Bo żebyśmy żyli, żebyśmy czuli się dobrze, musimy widzieć. Światło. Światło jest przewodnikiem. Światło nas woła do siebie. Jak będziesz stać w ciemnym pokoju, a zobaczysz gdzieś zapaloną żarówkę, to tam idziesz. Tam idziesz.
Pan Jezus jest taką żarówką. Pan Jezus. On mówi, ja jestem światłem świata. Jak go znaleźć? Gdzie słyszymy Pana Jezusa? Mówi do nas, czy nie mówi? Krystian, mówi do nas Pan Jezus, czy nie mówi? Nie, nie słychać go, nie? Co ci powiem? Patrz. Słuchaj mnie, Krystian. Wy jesteście solą ziemi. Tu jest napisane. Kto to mówi? Pan Jezus. Wy jesteście światłem świata. Kto to mówi? Pan Jezus. Możemy Go słyszeć. Że On mówi do nas. On świeci jak żarówka. Tam idziemy, żeby Go słuchać. Bo On nas zawsze zaprowadzi w dobre miejsce. Tam się nie przewrócimy, tam sobie krzywdy nie zrobimy, tam będzie jasno, ciepło i dobrze. Słuchajcie Pana Jezusa. Jeszcze wam powiem coś, co mówi Pan Jezus. Tak, niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki. Dajcie mi przykład jednego dobrego uczynku, który możecie zrobić każdego dnia. Krystian, dawaj. Jeden dobry uczynek. Posprzątać pokój, nie? Może być. Super. Jak masz na imię? Oskar, daj mi przykład dobrego jednego uczynku. No, dawaj. Na przykład, że co? Że zjadłeś fajną zupkę, którą ci mama dała, ale co zrobiłeś z talerzem? No talerza nie zjadłeś. Co, co? Zupę z talerza zjadłeś, a z talerzem co zrobiłeś? Zostawiłeś na stole, czy zaniosłeś do zlewu? Zaniósł do zlewu. Dobry uczynek. Jesteś już taka duża. Daj mi przykład dobrego uczynku. Jednego. Jak masz na imię? Jeszcze raz. Jasmine. Przepiękne imię. Jasmine. Tak. Co byś zrobiła, żeby zadowolić, ucieszyć mamę?
Coś tam byś zrobiła na pewno, ale nie chcesz na razie mi powiedzieć. Kto mi powie jakiś dobry uczynek? Dawaj, Kalinka. Jeszcze raz. Żebyście wy słyszeli, co ona powiedziała. Pokaż się im, wstań, niech widzą, że nie jesteś aż taka duża. I mówi tak, zrobić mamie kawę. Nie fajnie? Zrobiłaś już kiedyś mamie kawę? Naprawdę? A tacie? Tam siedzi. Tata zrobiła ci kawę? Super. To byśmy go mieli. Wiemy, o co chodzi. Pan Jezus mówi, światło jest potrzebne. Pan Jezus jest światłem, a wy jesteście kochani. Idźcie sobie do swoich rodziców. Jakie ma dwie cebuli? Fajne. Tata?
Tak.
Jak masz na imię, tata?
Piotr.
A mała jak ma na imię?
Milanna. Milanna.
Milanna? A gdzieście wytrzasnęli takie imię?
Mama wymyśliła.
Przefajne. Weź ją na ręce, weź ją na ręce. Dobrze. Dwa słowa. Dwa słowa. Jest taki fragment a propos tego światła. Przede wszystkim światło, słowo światło jest w Ewangelii bardzo często użyte. Pan Jezus, zwłaszcza w Ewangelii świętego Jana, mówi o sobie jako o świetle. Ja jestem światłem. A nasz wielki poeta, i te, te, tę zwrotkę kocham i się nią z wami podzielę. Wiem, że już nieraz mówiłem to tutaj. Pisał Norwid. Bo nie jest światło, by pod korcem stało, ani sól ziemi do przypraw kuchennych, bo światło po to jest, by zachwycało do pracy. Praca by się zmartwychwstała.
Podążajmy za światłem. Chrystus jest światłem świata. Niech będzie światłem naszych serc. Amen. This is the Holy Mass, the Eucharistic sacrifice. And during the Mass, besides of the offering body and blood of Christ, we read the Gospel. And in the Gospel today was about the light. And what we did here with kids was about the importance of light in our life. Your light is Jesus Christ. Follow him. To tyle. E, aha, i jak żeśmy odprawiali mszę świętą, wiecie co, mam nowe zaangażowanie. Znalazły mnie siostry zakonne, niech to Pan Bóg broni, ale się wkopałem. No i chcą, jadę je spowiadać, jadę im mówić, a idźcie, idźcie. Przychodzi taka święta, starsza siostra, zgięta w połowę, na pół ślepa i mi mówi tak: proszę księdza, taka się czuję niegodna. Takie to prawdziwe, nie? Taka się czuję niegodna przyjąć Pana Jezusa. I chcę jedno słowo o tym powiedzieć. Pan Jezus nam daje czasami taką łaskę. Aha, to jest w ramach naszej tej, naszej, naszych rozważań o duchowości sercanów, księży sercanów. Bo my jesteśmy cali skupieni na Eucharystii, na adoracji, na mszy świętej. Więc o tej mszy świętej wam powiem jedno słowo. Zawsze po tym, jak ksiądz podnosi konsekrowaną już hostię i mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na ucztę baranka. I co my mówimy? Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Kochani moi, nie ma człowieka na świecie, który byłby godny przyjąć Pana Jezusa. Nie ma. Nie dlatego Go przyjmujemy, że jesteśmy godni. Przyjmujemy Go dlatego, że nas kocha. I, i woła nas i mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Po to Go przyjmujemy. Więc jeśli czasami Pan Jezus da nam taką łaskę, bo jest tak, że da nam taką ostrą świadomość tego, że czymże ja jestem przed Twoim obliczem, prochem i niczem.
Mickiewicz. Tak czujemy. Nie musimy się bać. Mamy przyjść. Idę do Ciebie, Panie, bo Ty mnie wołasz swoją miłością. Nie dlatego, że jestem godny, dlatego, że mnie kochasz i dlatego, że chcę odwzajemnić Twoją miłość. A teraz już błogosławieństwo.